Poważnie, to bym z tobą rozmawiał jak z poważnym człowiekiem.
Pan wybaczy, ale dowiedziałam się, że pan jest tak ważną osobą, że mi ściągali z samych gór.
Tak?
Tak. Więc specjalnie
To akurat
Trzeba było tam zostać.
pana tak przyjechałam. A widzi pan, a ja dla pana specjalnie tutaj przyleciałam.
Niestety nie szukam aprobaty.
No trudno, przykro mi. Dobrze, niech będzie te pięćset miesięcy, osiemset tysięcy.
O, o. Co to było?
Jest grubo.
Co mieliśmy kościół, Boulevard Wypiera, kierunek zachodni. Prędkość pościgowa około trzysta na godzinę. Za wystrzelenie Lombard, potrzebne jednostki Edward na naszą pozycję.
A czy dałoby radę skrócić bana, że podobno ban, że podobno V D M nie był celowy? Sprawdźmy.
A jeden się kręci cały czas. Wysiadają!
No.
<laughs> No jak nie był? No co jest?
A jeden się kręci cały czas. Wysiadają!
No. Mówiłem.
Nie był celowy ban. X D. X D. Czemu to nie działa? Halo! Idzie w drugą stronę, on nie powinien walić dzwona. To, zasada to nie, to, to nie jest taka zasada, że możesz dzwonować, jak ktoś wyjdzie, to jest wina tego, co wysiadł. To wina jest twoja! Wy nie możecie bić kogo chcecie autem. Rozumiecie? Wy nie możecie sobie kurwa pitować każdego, kogo chcecie. Chłop w, w Riocie nie bał się siedmiu osób. Unlucky. Daj dowód. Zgłoś się rządowy, daj dowód. Dostanie bana. To nie jest zasada ban za ban. Łamany jest regulamin, to dostajesz bana.
Wysiadają!
No. Mówiłem ci.
Jeśli będziemy wyjeżdżali na drogę, na Great Ocean Highway i mijamy teraz stację benzynową. Będziemy za stacją benzynową przejeżdżali.
dwa dziewięć osiem aktualnie na radiu, na częstotliwości znajduje się siedemnaście osób, czy
No chodź teraz zatańczymy, chodź!
Obecnie dojechało wsparcie i próbowałam bombić.
Pięć aut, kod dziewiąty.
Kod dziewiąty.
Jakiej tej dojechania wszystkich jednostek, no chłopaki. Dwie minuty już Igor.
chodź Zatańczymy, chodź, chodź! No chodź, chodź!
O! <laughs> Pozdro stream, troluj gdzie indziej, wariacie. <laughs> No trudno.
siedemdziesiąt pięć. Kierujemy w kierunku lotniska, droga autostradowa. Żabęd. Drogi po... W kierunku lotniska.
Ale...
Oficer, wszystko dobrze to?
Siema, bratku.
Co ty chcesz?
Ale G T A jest plus osiemnaście.
O, ale jakie plus osiemnaście? Łapy do góry, śmieciu.
<laughs>
Jak karetki czekały. Zatrzymaj się! Go! Muszę zrobić zdjęcie! Dobra, dobra, stój, stój.
To jest piękniejsze niż mi się wydawało.
Możecie już jechać tam im pomóc.
Dobra, podjedź, powiemy, że mogą jechać, wiesz.
Tak.
O, sytuacja opanowana, możecie wjeżdżać i łapać tych, tych rannych.
W ogóle nie trzeba było im mówić.
No ale powiedziesz, że pająk zgłasza, że ktoś niby do ciebie mówi? Nie, nie.
Nie, nie, no ja zgłaszam.
Melduję, że jeden zjadł kanapkę.
Ciekawe.
O, ruszają, ruszają.
Co?
Jeden, jeden się ruszył.
Nie,
Nie, nie, nie, bo on, oni nas biorą psychologicznie. Spokojnie.
Jak rusza, to masz...
Dawaj do auta!
Szybko, szybko! Jadą tu! Jedź stąd! Szybko!
Co ty gadasz naprawdę?
Nie jadą.
Pasy, pasy! Seta, seta, seta!
Nie wiem, mówi, że mija paprotkę. Zaraz cię znajdziemy, Suzy, nikt ci nic nie zrobi, jesteś bezpieczna.
Nie, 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 nikt nic nie zrobi, nic, nikt nic nie zrobi.
A, a jak to zabójcza paprotka? Nie ma z takimi żartów.
nie, Że minęłam.
Paprotki wbijają kosy pod żebra.
Teraz widzę wielkiego lizaka.
Widzi wielkiego lizaka. Lizak chce ją zabić. Musimy ją znaleźć szybko.
Nie, nie.
Li wielki lizak.
Dobrze, Mu z oczu patrzy.
Wielki lizak.
Nie, wszystko w porządku.
Źle mu się z oczu patrzy.
Nie, dobrze mu patrzy z oczu.
ten lizak gwałci. Paprotki mijała. Paprotki i lizaki. Gdzie są paprotki i lizaki? Znalazłeś? Dobra.
Chyba nie.
Po prawej miałem ośkę żółty, kieruję się w stronę doków.
Strzelił mu w falę.
Co się stało?
Co się to zrobili?
Do wody wpadli?
Tak, tak.
Goście zgłaszają nagle.
Nie kłam.
Kto Szeryf idzie na siusiu.
No to szeryf, no to sikaj w gacie.
Ile było tego?
Nie ma osiemset
koła.
Macie już
ja pierdolę.
Dobra, i jeszcze ten sam samochód? Nie, znaczy na dwa samochody rozdzieliliśmy.
Nie, Na trzy.
No to to już jest git. A czy jedziemy?
Co się nie pomyślimy.
sześć, sześć, cztery, tak?
Co jest?
Ja czerwoną uciekam.
Co jest?
Ile miałeś gotówki z tego wszystkiego?
Auto.
Co to, co to jest?
Nie, już go nie ma, już go nie ma.
No i słusznie, dobra, jak go nie ma, to dobrze. Dobra, panowie, to poczekajcie, jeżeli będziecie wyjeżdżali,
A, trzysta koła
trzysta koła, dobra.
jeżeli pozwolę wam wyjechać, zabierzecie sobie kolegę do auta, okej? Kolega będzie rozkuty, bez broni oczywiście.
Andrzej, to ty byłeś? Andrzej, powiedz, że to ty proszek.
Chodzimy i ich tapujemy wszystkich.
No nie leży.
Ej, skąd? Przecież chłopa lagowało tutaj! On leżał czy nie?
E, na końcu drogi znajduje się wyskok. E, U trzy może już to próbować objeżdżać. Mężczyzna wyskoczył. Dachuje. Mężczyzna koziołkował. Stoi w miejscu, wysiada z pojazdu. E, udaje się pieszo w kierunku północno-wschodnim na plażę.
Uju, uju. Wyglądają jak dwa penisy. Nasze penisy też tak będą latać. O ja.
O co?
E, nic. Spoko. To jest dopiero niesprawiedliwe życie. Kiedy, kiedy jesteś spokojnym obywatelem i wychodzisz z banku, a tu radiolka.
Jasne uliczki w okolicy Komendy Wodnej.
<gasps>
dziesięć, dziewięćdziesiąt. dwa dwa siedem, ten dziesięć dziewięćdziesiąt, dziesięć
dziesięć cztery. Wyprzedzam po waszej lewej.
Przyjął.
Zrobiłem, jak będą dwa wolne pasy przed nami na sto metrów, podejdź do manewru P.
Wiesz co? Aż... O,
Osoba wjechana nie
Ja zdaję już idę po apteczkę.
Myślisz, że ma poprawny pas?
What the shit? What the shit?
On jedzie, on się nawet nie dymi jeszcze.
Dobra, wyłaź z tego auta, raz. Otwieraj te drzwi i wyłazisz, raz.
Poddaj się, Gryn, plecy Ple, plecy masz, Gryn, debilu!
Ręce góry.
Leży jeden.
Stój, stój, stój! Ej!
Kodzelo!
Leży drugi.
Wygra ten, kto utrzyma Udział ktoś przykryje się falami, jak da Bóg.
Gitara! Jaką fotę? Jaką fotę mi zrobił?
Co? Pokaż ją! Pokaż ją, pokaż ją.
Mogę kogoś pozdrowić?
Kogo?
Pozdrawiam całe T H W z Exile'a. PogChamp.
Na razie.
Siema.
Powiedzieć w tym supervisingu najważniejsze jest przede wszystkim komunikacja, wyłapywanie najba najbardziej istotnych informacji, z tego względu, że wiemy, jak o, obecnie potrafi czasem wyglądać komunikacja radiowa e,
O tutaj trzech albo czterech.
Ja... Idiot.
Masą, masą, są, masą, są, masą.
Ja dostałem też od swojego. Ale int...
Le leży.
Ja zbombiłem swojego i dostałem od swojego. Pozdro.